Jesteśmy na Parlamencie Młodych Rzeczpospolitej Polskiej w Senacie Rzeczpospolitej, ale to nie o tym akurat w tym momencie. Moim gościem jest Kamil Gabriel Janic, kandydat Konfederacji z miejsca 10 w okręgu polkowickim, Legnickim, Jeleniogórskim.
Legnickim. Legnicko-Jeleniogórskim. Dzień dobry Państwu.
Witam cię bardzo serdecznie. No to porozmawiamy w sumie o tej kampanii, no bo jesteś młodym parlamentarzystą Parlamentu Młodych, za chwilę być może będziesz parlamentarzystą w Sejmie, czyli w sąsiednim budynku. Powiedz mi, co byś chciał, że tak powiem, wnieść od siebie do Sejmu?
Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że mogę tu być dzisiaj w Senacie Rzeczypospolitej Polskiej na obradach Parlamentu Młodych. Jestem już tutaj drugą kadencję, ostatnią, bo już w przyszłym roku się nie będę wiekowo łapał, bowiem granica to właśnie jest te 21 lat i zachęcam przy okazji przyszłej edycji Parlamentu Młodych, żeby spróbować tego doświadczenia. Zdecydowanie warto. Co bym chciał wnieść jako tutaj kandydat i jeżeli oczywiście okoliczności pozwolą, w przyszłości poseł w sąsiednim budynku, jak tutaj pan słusznie powiedział. Przede wszystkim uważam, że po pierwsze bardzo ciężko jest mi obserwować obecną scenę polityczną, szczególnie jeżeli chodzi o na przykład mój okręg legnicki i jeżeli chodzi o inne okręgi w całym kraju. Mianowicie dzisiaj posłowie wybierani z okręgów wyborczych naprawdę nie reprezentują ideałów, nie reprezentują lokalnych społeczności. Są to ludzie, którzy są wybierani i z pierwszym pociągiem, tudzież samolotem lecą do Warszawy i dalej ich okręg nie interesuje aż do dnia wyborów. Ja bym chciał wrócić do tej idei bycia posłem w znaczeniu dosłownym tego słowa, czyli byciem posłańcem pewnej społeczności lokalnej właśnie w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej, tam gdzie tworzy się prawo, tam gdzie faktycznie władza się sprawuje. Uważam, że to jest o tyle istotne, bowiem działam od 2019 roku u siebie w rodzimej Jeleniej Górze, jak i w całym okręgu jeleniogórsko-legnickim. Ten okręg jest naprawdę bardzo duży i 750 tysięcy uprawnionych do głosowania, kilka dużych miast z Bolesławcem, z Legnicą, z Zagłębiem Miedziowym na północy, z Sudetami Zachodnimi na południe. Jestem z tego południa bardziej, z tego się wywodzę, ale działam w całym okręgu i uważam, że potrzebujemy w Sejmie nie tylko ludzi młodych swoją młodością, ale potrzebujemy ludzi zaangażowanych. Ja mam tą siłę, mam tą energię jako 21-latek, choć wiem, że nie wyglądam na tyle, tak faktycznie tyle mam. Mam tą energię, by jako właśnie ten najmłodszy poseł faktycznie sprawować tę funkcję posła w sposób rzetelny i dosłowny, jako właśnie posłaniec społeczności. I cieszę się, że właśnie odzwierciedleniem właśnie tej mojej idei, tej mojej energii jest to, że mam bardzo duże poparcie w środowisku moich struktur lokalnych. Wywodzę się z partii Nowa Nadzieja, wywodzę się z struktur Młodych dla Wolności i cieszę się, że jako tutaj kandydat z 10. miejsca mogę faktycznie przeprowadzić jakąś szeroką kampanię. Wczoraj byliśmy w Głogowie, do końca kampanii wyborczej jeszcze 2 tygodnie będziemy w największych miastach w całym okręgu. Mówić o tym, że potrzeba tej nowej nadziei, nowej energii właśnie w polskiej polityce i w polskim Sejmie, także to jest tak z grubsza.
No więc właśnie mówisz o nowej nadziei, a z drugiej strony, bo tak się w sumie zastanawiam, bo ja no nie ukrywam też swoich poglądów, mam poglądy liberalne, gospodarcze i światopoglądowo i jak tak obserwuję też innych młodych, chociażby no, to, co wydarzyło się w Poznaniu na Placu Wolności. Czy ciebie jako młodego człowieka trochę nie zdziwiło to, jak młodzi ludzie odpowiadając no, twojemu szefowi na pytanie, czy chcą konkretów, odpowiedzieli, że nie, no bo trochę moim zdaniem no to nie jest dobra reklama dla młodych.
Istotnie, no widziałem to wydarzenie w Poznaniu i akurat jeżeli chodzi o konkretnie tamtę reakcję publiczności, to ja tutaj chciałbym zasać taki pierwiastek z tyłu głowy, że wydarzenia publiczne w dużym, otwartej przestrzeni rządzą się trochę swoimi prawami. Ludzie też, no, mamy mentalność tłumu, tak? I być może ktoś po prostu rzucił takie hasło i jednak się rozniosło niejako ironicznie, bowiem my jesteśmy partią, która faktycznie daje te konkrety. Polecam tutaj przeczytać program Konfederacji na wybory. Są to skonkretyzowane postulaty nasze, z którymi idziemy do Sejmu, idziemy do tych wyborów, idziemy do naszych wyborców i właśnie tych postulatów, tych konkretów nasi wyborcy oczekują, tak? Nam się zarzuca często populizm, ale ja też często o tym mówię, że no, szanowni państwo, rzadko jesteśmy zapraszani do mediów. Dzisiaj ludzie też rzadko kiedy chcą słuchać, czytać wielostronicowe programy wyborcze w znaczeniu, nie wiem, na 100-200 stron. Ludzie oczekują konkretów, oczekują skonsolidowanej informacji, którą mogą bardzo łatwo przyswoić do siebie i właśnie jakby my też próbujemy się dostosować do tych wyborców, tak? Jeżeli chodzi na przykład o trasy piwa z Mentzenem, czy teraz trasy Posag Mentzen, no to są bardziej wydarzenia pokroju i politycznego show, i trochę takiego bardziej spotkania z wyborcami. Ciężko oczekiwać, że na takim evencie będą wykładane i czytane niemalże z kartki jakieś rozbudowane postulaty samej partii. Od tego jest program wyborczy, od tego są chociażby ustawy Sławomira Mentzena, ustawa o podatku dochodowym, ustawa o podatku VAT przygotowana od A do Z właśnie przez naszego lidera, współprzewodniczącego Konfederacji. Zachęcam, żeby przeczytać. To są faktycznie konkrety i żadne media nas nie pytają właśnie o te projekty ustaw pana Mentzena i chociażby dla mnie to jest przejmujące i to jest też troszkę przykry obraz polskiej sceny politycznej, że no właśnie rzadko o tych konkretach rozmawiamy, no ale no niestety tak, gra się tak, jak przeciwnik pozwala, mówiąc kolokwialnie, natomiast my na tle właśnie tej polskiej sceny politycznej też prezentujemy te konkrety, prezentujemy te postulaty i zachęcam, żeby się przyjrzeć.
Dobrze, a powiedz mi na przykład, no, wasz, że tak powiem, były poseł plus jeszcze Ryszard Petru. Jeżeli oni by na przykład, ty byś się dostał do Sejmu i oni by się dostali do Sejmu, to jak myślisz, gdyby mieli jakieś postulaty wolnościowe, no nie ukrywajmy, obydwaj mają, bo obydwaj gdzieś tam no, są reprezentantami gdzieś tam ruchu wolnościowego, tej gospodarki wolnorynkowej.
Jak myślisz, czy Konfederacja byłaby w stanie poprzeć takie postulaty, jeżeli na przykład Trzecia Droga ustami czy Artura Dziambora, czy Ryszarda Petru wystawiła takie wolnościowe postulaty, no, dla wolności gospodarczej?
Oczywiście tak, semper fidelis ad libertatem, zawsze wierni wolności i ja po cichu na to liczę, że Ryszard Petru odkryje tą swoją wolnościową naturę. Jego była już chyba partia Nowoczesna, on do niedawna był jej członkiem, jest w tym momencie żyrantem, jest przystawką Platformy Obywatelskiej, która lekką ręką przyklepywała wszelkie programy socjalne rządu Prawa i Sprawiedliwości i z tego liberalnego ducha tej Nowoczesnej już niewiele zostało. Liczę, że Ryszard Petru faktycznie w Sejmie, jeżeli się dostanie, będzie miał odwagę, żeby te liberalne postulaty, tego liberalnego ducha wrócić. Jeżeli chodzi o pana posła Artura Dziambora, też mamy to z tyłu głowy, no, że jednak jest to człowiek, z którym końcowo było nam nie po drodze, natomiast jest to człowiek, który ma w sercu ideały wolności gospodarczej. Liczymy na to, że właśnie w przyszłym polskim Sejmie tych ludzi właśnie o poglądach wolnościowych, wolnorynkowych będzie po prostu coraz więcej. I my, odpowiadając tutaj na pytanie, jak najbardziej pewnie, odpowiadając bezpośrednio za siebie, bo za siebie mogę w 100% odpowiadać, jak najbardziej jestem otwarty na poparcie postulatów gospodarczych, wolnorynkowych, wolnościowych i uważam, że no to jest nasze zobowiązanie. No, polityka jest pewną misją, ja tak to traktuję i reprezentowanie narodu w parlamencie też się do tego sprowadza, że my powinniśmy być przede wszystkim reprezentantami swoich własnych poglądów, z którymi wyborcy nas utożsamiają i z którymi nas wybrali do parlamentu. Także uważam, że jak najbardziej jest to możliwe.
Dobrze, a teraz tak, bo już tak trochę rozmawialiśmy przed rozmową, no mnie trochę też osobiście gdzieś tam to dotyka, że tak powiem, chociaż mówię, no przez moje bardziej prywatne sprawy, ale na przykład co wy jako Konfederacja myślicie o osobach z Ukrainy, którzy tu pracują od 5-10 lat, niezwiązani z wojną, nie dostający wcześniej żadnych, że tak powiem, zapomogów, pracujący tutaj w Polsce normalnie, tak jak Polacy, legalnie, tak jak Polacy w Wielkiej Brytanii czy w Niemczech wcześniej. Co o nich sądzicie? Czy macie dla nich jakąś ofertę, czy jednak jesteście do nich sceptycznie nastawieni, czy jednak byście chcieli, żeby, no nie ukrywajmy, też pracowali na nasze PKB, no bo to jest, no patrząc chociażby na statystyki, w 2022 roku ZUS był po raz pierwszy na plusie właśnie ze względu na pracowników z Ukrainy.
Tak, to prawda. No przede wszystkim tutaj no tu jest szereg kłopotów zawartych w tym, o czym pan powiedział. Natomiast po pierwsze tak, po pierwsze mamy bardzo niską zastępowalność pokoleń, tak? Nasz system Zakładu Ubezpieczeń Społecznych ZUS-u jest oparty właśnie na tym, że jednak młodzi pracują na utrzymanie tego pokolenia, które już pracować nie może i faktycznie w obecnej sytuacji demograficznej migranci z Ukrainy, którzy pracują, budują polski kapitał, rzeczywiście są na wagę złota. To trzeba rzeczywiście oddać. Tak jak Polacy w Wielkiej Brytanii czy Polacy w Niemczech wyjeżdżają, pracują, budują tam kapitał, zakładają rodziny i są częścią tamtejszego społeczeństwa, to jest rzeczywiście wartość dodana. Natomiast my, jeżeli chodzi o politykę migracyjną, rozróżniamy, że mamy migrantów bliskich kulturowo, jak na przykład Ukraińców, którzy się często asymilują i powinniśmy wspierać ich w tej asymilacji, tak, żeby jak Żeby mogli się jak najbardziej poczuć częścią naszego polskiego społeczeństwa, umożliwić im tą drogę, żeby to było jak najbardziej płynne, tak? Natomiast mamy też migrantów z krajów obcych nam kulturowo, tak? Indie, Bangladesz, rząd Prawa i Sprawiedliwości, no tak, to jest chichot historii, że w 2015 roku, pamiętam, ja wtedy zaczynałem się interesować polityką, miałem 13 lat, jakkolwiek by to śmiesznie nie brzmiało, no to gdzieś tam te tematy do mnie docierały wtedy i dopiero później jako już dorosły człowiek pełnoletni, po prostu jest to dla mnie śmieszne, że w 2015 roku rząd PiSu bronił nas przed, w cudzysłowie, tak, tutaj w kampanii wyborczej przed tymi migrantami z krajów obcych kulturowo, a dzisiaj wprowadza ich najwięcej spośród wszystkich krajów Unii Europejskiej. No to jest świat, można by powiedzieć, stanął na głowie. Natomiast tylko my ostrzegaliśmy od dawna, że jednak jest to zgubna strategia, tak? Niemcy już też się wycofują z strategii opartej na właśnie migrantach obcych kulturowo, którym jeszcze dodatkowo dawali zasiłki. No my uważamy, że jednak migracja powinna być, że tak powiem, oparta właśnie na tych ludziach, którzy są nam bliscy, jakkolwiek, czyli właśnie na przykład Ukraina. Natomiast tutaj powinna być polityka asymilacji tych ludzi, tak? I to jest bardzo ważne. I w swojej programie mówimy o tym, żeby jednak wyłączyć Ukraińców z polskiego systemu socjalnego i to jest poparte kilkoma rzeczami. Po pierwsze, jesteśmy jedynym krajem, który uchodźców z Ukrainy uciekających przed wojną włączył w cały kompleksowy system właśnie świadczeń społecznych, socjalnych. To jest nie tylko 500, zaraz 800 plus, to jest kredyt 2%, to jest powszechny dostęp do systemu opieki zdrowotnej. Uważamy po prostu, że nas na to w tym momencie nie stać. Po pierwsze, jest to absolutnie priorytetowa sprawa, ani żaden kraj tego nie zrobił, wpuszczając właśnie tutaj uchodźców z Ukrainy i my tak samo uważam, że powinniśmy właśnie od tego odstąpić. Natomiast jeżeli chodzi o migrantów, którzy pracują, którzy budują kapitał, którzy płacą podatki, to jest zupełnie inna sprawa, tak? Ukraińcy prowadzą w Polsce, z tego co widziałem, kilkadziesiąt tysięcy firm, tak? Budują kapitał i oczywiście mają pełne prawo do tego, żeby z tych świadczeń korzystać, natomiast powinno być to oparte faktycznie na pracy i to jest właśnie moje zdanie. Także no, tak, migranci z krajów bliskich kulturowo, tak, w porządku, pracujcie, budujcie kapitał. Jeżeli chodzi o kraje obce kulturowo, pokroju właśnie Indie, Bangladesz, Pakistan czy jakieś tam kraje afrykańskie, no tutaj nam się zapala czerwona kontrolka i mówimy, że no jednak no nie jesteśmy zwolennikami tego, tak? Tu powinna być gruntowna selekcja tych ludzi, tak? Bowiem bardzo łatwo jest wpuścić kilkadziesiąt tysięcy, kilkaset tysięcy tych ludzi, jednak końcowo później dochodzimy do sytuacji, w której ci ludzie na przykład się nie chcą asymilować albo nie wiem, prowokują sytuacje no patologiczne, tak? W przestrzeni publicznej. Też z danych policji i z tego, co mówią policjanci prywatnie, można wywnioskować, że no, tworzą nam się na przykład, nie wiem, gangi gruzińskie, tak? Że jednak polska policja powoli nie radzi sobie z tym elementem i to jest rzecz, o której w mediach się za często nie mówi. No i też zwracamy na to uwagę, jako jedyna partia antysystemowa mówiliśmy, jako jedyna partia spoza tego jednego głosu, który był ze wszystkich partii politycznych, mówiliśmy o tym, że jednak polski interes narodowy w relacjach z Ukrainą powinien być tutaj priorytetowy. No i nie ukrywam, że dzisiaj w kontekście naszych relacji z krajem ukraińskim, z W kontekście naszej polityki zagranicznej powinniśmy mieć to na uwadze, tak, że my tutaj wykonaliśmy gest dobrej woli wobec tutaj uchodźców z Ukrainy i niekoniecznie widzimy cokolwiek w zamian. I to też jest właśnie narzędzie w polityce zagranicznej. Tak.
Okej, dobrze, no bo tak mówisz właśnie o tym narzędziu właśnie tej wzajemności. Z drugiej strony wiadomo, że no toczy się tam wojna, więc tam też jest utrudnione po pierwsze, że finanse, no bo to i tak jest wszystko albo częściowo na kredyt, albo po prostu na takiej zasadzie, że na razie wsparcie, potem zobaczymy, czy to się nie odda. No bo nie oszukujmy się, no tak samo było z Polską za Gierka, że nikt o tym nie myślał, że Polska się zapożycza na miliardy dolarów, a tu ni stąd, ni zowąd będzie trzeba potem kiedyś to spłacić. Więc no, a no mimo to, jak myślisz, ustawiając się, chociażby to tak, no wiadomo, no interes Polski interesem Polski, ale no też patrząc na to, nie oszukujmy się, że jednak polski interes jest bliższy ukraińskiemu na przykład niż rosyjskiemu, więc chociażby ze względu na to powinniśmy pomagać, no bo nie oszukujmy się, lepiej mieć Ukrainę, która jest względnie takim państwem, które jest cywilizowane i można go zasymilować do Unii Europejskiej czy ogólnie do cywilizacji Zachodu, niż Rosja, która no nie da się tego zrobić, nie da się Unii tego zrobić, chociażby do momentu, w którym Putin będzie prezydentem.
Oczywiście, że tak. Tutaj jak najbardziej, no to jest absolutnie priorytetowa i sprawa, w której jesteśmy jednomyślni, że no my jesteśmy tutaj za stroną ukraińską w tej wojnie. Wbrew temu, co nam niektóre media próbują fałszywie insynuować.
A Grzegorz Braun?
Grzegorz Braun także mówił o tym, że w naszym interesie jest to, żeby Ukraina wojnę wygrała, tak? Albo żeby po prostu, no, żeby Rosja tej wojny nie wygrała. Po prostu o to chodziło i wbrew temu, co media mówiły, no to jednak my zawsze mówiliśmy o tym, że no, w polskim interesie narodowym jest to, żeby jednak Rosję powstrzymać, tak? Od tej agresji, tak? Natomiast jeżeli odpowiadając tutaj bardziej na pytanie, faktycznie tylko jednak zwracamy uwagę na to, że jednak wdzięczność nie jest walutą w polityce międzynarodowej. I jeżeli my tutaj uczyniliśmy pewnych ustępstw, pewnego olbrzymiego wsparcia rzędu bodajże 100 miliardów złotych, jeżeli chodzi o wsparcie na rzecz Ukrainy, nie widzimy żadnej wzajemności w tych relacjach, to my powinniśmy postawić tutaj jasne stanowisko, że się na to nie godzimy, bo jeżeli my będziemy bezalternatywnie wspierać tylko i wyłącznie, no to jednak nie dziwmy się, że na tej arenie międzynarodowej jesteśmy traktowani jako sojusznik trzeciej kategorii, tak? I dzisiaj właśnie tylko Konfederacja o tym mówiła na samym początku wojny, kiedy tutaj w gmachu obok dziennikarze nie zapalali nam świateł, odmawiali nam udziału w konferencjach prasowych w Sejmie, kiedy my mówiliśmy o tym, kiedy Konfederacja mówiła o tym, że jednak w tej polityce międzynarodowej, w tej polityce w relacjach z Ukrainą powinniśmy właśnie opierać się na polskim interesie i na zasadach wzajemności. No i dzisiaj widzimy tego efekty. Konfederacja mówiła o tym na początku wojny, no i no, kto ma rację na dzień przed wszystkimi uchodzi za idiotę, takie jest powiedzenie i jednak no, ciężko się nie zgodzić, że w tym momencie też mamy podobną sytuację. Także podsumowując, tak, wsparcie Ukrainy jest bardzo ważne. My absolutnie tutaj nie tupiemy nogą i nie mówimy, że się odwracamy całkowicie, tylko mówimy o tym, że warto byłoby to podnieść, że może Jednak, żeby Ukraina faktycznie zrozumiała i rząd ukraiński, że jednak to wsparcie z Polski jest naprawdę bardzo, bardzo ważne i naród polski poczynił olbrzymie kroki temu, żeby właśnie wspierać Ukrainę i warto byłoby się faktycznie na tym zastanowić. Jednym z takich narzędzi, o którym gdzieś tam mówiliśmy, byłoby chociażby to, że powinniśmy chociażby rozważyć w rozmowach z Ukrainą to, żeby można może wstrzymać na jakiś czas przesył przez polską granicę paliwa, broni, którą my robimy na własne ryzyko właśnie w ramach współpracy z Ukrainą i jednak nie widzimy absolutnie nic w zamian. No, nie jest to polityka absolutnego, no po prostu absurdu, tak? I właśnie zwracamy właśnie uwagę na polski interes narodowy przy tej okazji.
No chociaż fakt faktem, że to by mogło być inaczej też robione, też pomocą Ukrainy, ale niestety PiS no robi tak, nie oszukujmy się, tak, że no wszystko coś schrzani, no bo po pierwsze chociażby to sytuację ze zbożem. Bardzo prosta rzecz, tranzyt przez Polskę, Niemcy do Holandii, do Wielkiej Brytanii, do Francji, Hiszpanii czy do Włoch. Prosta rzecz, po prostu wynająć furgonetki, przecież to by polskie firmy na tym prywatne zarobiły, a to musieli się pisowscy aparatczycy najprawdopodobniej na to nachapać. A druga kwestia jest taka, że no po prostu no też ten socjal, no okej, no trzeba pomóc tym najbiedniejszym, tym, którzy nie mogą pracować, nie mają jak, no na przykład nie wiem, przychodzi matka z dzieckiem, no to na początku wiadomo, że chce się tym zająć, tym matką z dzieckiem.
Wie pan, sytuacja na początku wojny jest zupełnie inna niż jest w tym momencie, tak?
Tak, tak.
Dzisiaj już niedługo będziemy mieli 2 lata, jak ta wojna trwa. Był olbrzymi boom, olbrzymi, no, setki tysięcy ludzi uciekało przed wojną i znaleźli swoje schronienie właśnie w Polsce. Natomiast jak już mijają za chwilę 2 lata, no to jednak ten, który miał sobie tutaj życie w Polsce ułożyć i zacząć zarabiać na siebie, to już dawno powinien to zrobić, tak? I my o tym mówimy, także jednak raz, że to jest pewne narzędzie w relacjach zagranicznych, ale po drugie, no jest to, jak powiedziałem wcześniej, no, nas na pewne rzeczy nie stać. Byliśmy jedynym krajem, który włączył Ukrainę w cały swój system świadczeń socjalnych i po prostu zwracamy uwagę na to, bardzo łatwo jest żyć na kredyt, tak? Jak właśnie tutaj wspomniał pan ekipę Gierka, tak? I te kredyty dopiero skończyliśmy spłacać bodajże w 2012 roku, natomiast my jesteśmy jedyną formacją, która tak bardzo podnosi temat zadłużenia, tak? I olbrzymich rosnących kosztów obsługi tego długu publicznego, który cały czas rośnie. Ze wstępnych ustaleń ustawy budżetowej, która też jest pewnym kadłubkiem, bowiem duża część finansów państwa jest tak ukryta w różnych funduszach i mamy jeden z największych długów pozabudżetowych spośród wszystkich krajów unijnych. Natomiast mówi się już o około, nie wiem, no 400 miliardach złotych deficytu, gdzieś tam takie głosy, takie słuchy dochodzą. No to jest absurd, tak? Z perspektywy młodego człowieka, który będzie w przyszłości, już w tym momencie pracuje na poczet tych długów, które są zaciągane, no to dla mnie to jest przerażająca sytuacja i właśnie chociażby z tego tytułu to mnie też motywuje do działalności politycznej, tak? Żeby zmiana obecnej rzeczywistości. Bardzo niepokoi mnie ten trend, w którym idzie nasz kraj, ciągłego zadłużania, ciągłej polityki na koszt przyszłych pokoleń, No i uważam, że jeżeli 15 października nie odwrócimy tej sytuacji, jeżeli ta wajcha nie zostanie przesunięta w drugą stronę, to obawiam się, że możemy znaleźć się w pewnym momencie w sytuacji już bez wyjścia.
Dobrze, dziękuję Ci, Kamilu, bardzo serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Powiem tak, cieszę się, że w końcu ktoś z Konfederacji pojawił się u mnie, bo parokrotnie próbowałem się dostać do waszych działaczy, czy to młodych mężczyzn, czy młodych kobiet. No niestety nie udawało się, nie wiem z jakich przyczyn, ale cieszę się, że w końcu ktoś się zdecydował, że jest ktoś odważny, kto mimo wszystko, że dobrze wie, że ktoś ma inne poglądy niż wy, ale po prostu tak jak powiedzieliśmy sobie przed rozmową, warto rozmawiać, nawet jeżeli ma się sprzeczne poglądy, nawet jeżeli się uważa poglądy drugiej osoby za trochę no, nieprzystające, ale jeżeli się normalnie w rozmowie porozmawia, to wiadomo, że można dojść do jakiegoś konsensusu, a nie do wykrzyczenia czegoś, że ja to zrobię tak, a ty zrobisz to źle, tylko po prostu spotkać się po środku i działać dla dobra Polski, dla dobra, no myślę, że Europy, no bo nie oszukujmy się, silna Polska to też jest silna Europa, silne Niemcy, a nie oszukujmy się, jesteśmy zbyt małym krajem, żeby być sami gdzieś tam we wszechświecie.
Tak, także no tutaj się absolutnie z Panem zgadzam, tak, też polityka międzynarodowa to też jest zbiór naczyń połączonych, podobnie jak gospodarka, tak i bardzo się cieszę, że mogłem być. Nie wiem, do kogo się Pan odzywał, że nie otrzymał odpowiedzi ode mnie, że ta odpowiedź była, także bardzo się cieszę, że mogłem być. No i zachęcam 15 października po pierwsze, żeby pójść na wybory, ale głosując świadomie, a po drugie tych z okręgu jeleniogórsko-legnickiego, okręgu pierwszego zachęcam do zagłosowania na 10. miejsce na liście Konfederacji Kamil Gabriel Janic. Dziękuję bardzo.
Tak jest. Moim gościem był Kamil Gabriel Janic, właśnie tak powiedziałeś już, dziesiątka na liście Konfederacji w Jeleniej Górze. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za rozmowę, a ja zapraszam na kolejne odcinki także z Parlamentu Młodych.
Oglądaj Nieobiektywnie oraz program NaPrawdę na kanale i podcaście Spotify. NaPrawdę na YouTubie i Spotify. Subskrybuj kanał, kliknij łapkę w górę, udostępniaj ten oraz inne odcinki. Do zobaczenia.